Za kierownicę po spożyciu alkoholu oczywiście to jeden z największych grzechów polskich kierowców. Konsekwencją picia może być nie tylko to, co zazwyczaj dzieje się na drugi dzień, czyli nie najlepsze samopoczucie, lecz także dotkliwe kary. A czy zastanawiali się Państwo kiedyś, w jakim przypadku kierującego czy prowadzącego pod wpływem ukarać nie można? My dziś właśnie o tym w cyklu Radca radzi. Przed nami Ksenia Maćczak.
Radca radzi.
Prowadzenie pojazdów pod wpływem alkoholu powinno być piętnowane z uwagi na bezpieczeństwo innych uczestników ruchu. Nie zawsze jednak, wbrew obiegowej opinii, mamy do czynienia czy to z pojazdem, czy z jego prowadzeniem. Nie zawsze więc będziemy mieli do czynienia z odpowiedzialnością karną za tego typu zachowania. Jakich zatem pojazdów nie można prowadzić pod wpływem alkoholu, a w jakich przypadkach bycie pod wpływem ujdzie na sucho? Radca prawny Miłosz Filip.
Analizując kwestię prowadzenia pojazdów w stanie po użyciu alkoholu bądź w stanie nietrzeźwości, w pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę, że ustawodawca traktuje odmiennie sytuację prowadzenia pojazdu mechanicznego oraz pojazdu innego niż mechaniczny, czyli na przykład roweru bądź też hulajnogi elektrycznej. W przypadku pojazdów mechanicznych prowadzenie takich pojazdów w stanie nietrzeźwości zawsze stanowi przestępstwo. Natomiast prowadzenie ich w stanie, w stanie po użyciu alkoholu jest wykroczeniem. Jeśli chodzi o pojazdy inne niż mechaniczne, ich prowadzenie w stanie po użyciu alkoholu bądź w stanie nawet nietrzeźwości stanowi wyłącznie wykroczenie, które jest stypizowane w artykule osiemdziesiątym siódmym Kodeksu Wykroczeń. Jeśli chodzi o sankcjonowanie tego typu zachowań w sytuacji prowadzenia pojazdów innych niż mechaniczne, zakaz został określony przez ustawodawcę węziej. To jest, dotyczy on tylko prowadzenia pojazdów tego typu na drodze publicznej, w strefie zamieszkania bądź w strefie ruchu, podczas gdy prowadzenie pojazdów mechanicznych jest zakazane po użyciu alkoholu bądź w stanie nietrzeźwości w ruchu lądowym, wodnym lub powietrznym, tak więc w zakresie szerszym niż, niż w przypadku pojazdów innych niż mechaniczne. Również w sytuacji naruszenia przez nas obowiązku pozostawania w trzeźwości może zostać nałożony na kierującego pojazdem innym niż mechaniczny zakaz prowadzenia pojazdów. Zakaz ten w tym przypadku jest jednak fakultatywny i może on dotyczyć jedynie pojazdów innych niż mechaniczne. Tym samym, jeśli prowadzimy rower bądź hulajnogę w stanie nietrzeźwości bądź po użyciu alkoholu, może orzec zakaz prowadzenia pojazdów jedynie tej samej kategorii. Jeśli chodzi o sankcje karne za popełnione wykroczenie, w przypadku prowadzenia roweru bądź hulajnogi w stanie po użyciu alkoholu możemy zostać ukarani grzywną w wysokości od dwudziestu do pięciu tysięcy złotych bądź skazani na karę aresztu od pięciu do czternastu dni.
Także może być orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów innych niż mechaniczne na okres do trzech lat. W sytuacji na, natomiast prowadzenia takiego pojazdu innego niż mechaniczny w stanie nietrzeźwości możemy otrzymać karę grzywny już w kwocie wyższej, bo od pięćdziesięciu do pięciu tysięcy złotych, karę aresztu od pięciu do trzydziestu dni oraz zakaz prowadzenia pojazdów innych niż mechaniczne na okres od pół roku do trzech lat.
No i to może być dla wielu zaskoczeniem. To może, wracając do tych pojazdów niemechanicznych, lepiej zostawić je gdzieś tam, przypiąć, schować, zamaskować darnią i wybrać się na spacer. Tu żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o promile. Na razie ustawodawca nie wprowadził. Za dwanaście minut godzina siedemnasta. Jeśli chodzi o nasz cykl Radca Radzi, powstaje on oczywiście z radcami prawnymi, których można odnaleźć na stronie szukaj radcy kropka p l.